Dzień dobry. Chciałem Wam dzisiaj powiedzieć kilka słów na temat modyfikacji, którą wykonałem w Eskerze 6.0. A modyfikacja dotyczy układu napędowego. Oryginalnie tutaj był układ 2x11. Ja potem, jak się przejechałem Eskerem 5.0 mojej żony z napędem 1x11, zachorowałem na to i stwierdziłem, że muszę właśnie w tym kierunku pójść też u siebie. Co my tutaj mamy? <clears throat> Może zacznę od końca. Kaseta. Zdecydowałem się na 11-42. Kupiłem nową kasetę, ona kosztowała około 150 czy 200 zł. Przerzutka została oryginalna, to jest GRX 810. Niestety przy zmienianiu przełożeń na największą zębatkę tutaj z tyłu, czyli na najlżejsze przełożenie, ona się już kończyła, więc dołożyłem tutaj taki mały element, to jest to. To jest SunRace SP570, o ile mnie pamięć nie myli. To jest taka przedłużka tego ramienia przerzutki, dzięki temu on teoretycznie powinien, ta przerzutka powinna obsłużyć teoretycznie większą kasetę. Większą w sensie, że więcej zębów tutaj na największej zębatce. Natomiast z przodu zdecydowałem się po testach krótkich dosyć, ale jednak zdecydowałem się na zębatkę owalną, jak widać. Zębatka ta ma 38 zębów i to jest zębatka od Banlesa. Ona jest dostosowana do korby GRX-owej, więc korba została oryginalna. W międzyczasie miałem tutaj okrągłe 40 zębów, oryginalnie z GRX-a. Niestety, z uwagi na to, że ja tym rowerem ciągam przyczepkę z dwójką dzieci, no to przełożenie 40 z przodu do 42 z tyłu to było za mało dla mnie. Brakowało mi takiego lżejszego jeszcze przełożenia i stąd decyzja o 38 zębach z przodu. Dlaczego owal? No bo mogłem, <laughs> bo nie było już oryginalnego GRX-a na 38 zębach, więc jak miałem kupić coś customowego, że tak powiem, no to zdecydowałem się, że będzie to zębatka owalna. Póki co jeździłem na tym rowerze tylko w garażu. Warunki nie bardzo romantycznemu kolarstwu sprzyjają, ale jestem z tego póki co bardzo zadowolony i mam wrażenie, że to jest konfiguracja, w której ten rower powinien wychodzić oryginalnie.
Gdybyście mieli jakieś pytania związane z tymi przeróbkami, to dawajcie znać w komentarzach. Ja postaram się, o ile dokopię się do starych moich filmów, w których nagrywałem wszystkie te modyfikacje, postaram się wrzucić w dodatkowym jednym czy kilku filmach poszczególne etapy tej przebudowy. No i co? No i tak, polecam <laughs> chyba ten kierunek 1x11, upraszczanie napędów. To jest chyba słuszny kierunek w gravelu. A gdyby ktoś jeszcze pytał, to tutaj zostawiłem sobie linkę do przedniej przerzutki i tak ją trochę upchnąłem tutaj. Zostawiłem tylko po to, żeby jej nie ciąć tak naprawdę. Nie sądzę, że będę chciał kiedyś wrócić do 2x11. Ale może gdybym kiedyś ten rower sprzedawał i ktoś marzyłby jednak o 2x11, no to zostawiam. Na razie to nie przeszkadza. Więc tak. Aha, dodam jeszcze tylko, że łańcuch, który tutaj jest, to jest oryginalny łańcuch też, ten, z którym rower wyjechał z fabryki. I nie skracałem go. Nie skracałem go. Ja tutaj tylko kiedyś, dawno temu założyłem sobie spinkę. Zaraz niech ją sobie znajdę tylko jeszcze. Aha, spinka jest tutaj. Właśnie, więc mam założoną spinkę. Natomiast łańcuch został w tej oryginalnej długości. Nawet nie wiem, ile to jest ogniw, szczerze mówiąc, nie liczyłem tego. To jest rower w rozmiarze M. No i tyle, ile było, tyle jest. Mogę Wam jeszcze pokazać. Nie, nie pokażę Wam, jak się zmienia biegi, bo mam tylko dwie ręce, nie mam statywu dzisiaj ze sobą. No w każdym razie ta przerzutka radzi sobie, 810 radzi sobie spokojnie z tą kasetą. Więc gdyby ktoś się szykował na taką przebudowę i obawiał się, że 810 tego nie obsłuży, to z taką przedłużką za dosłownie 40 chyba kilka złotych na Allegro radzi sobie bardzo dobrze. Pokażę może Wam jeszcze tylko właśnie, nie będę pokazywał, jak dokładnie się zmieniają przełożenia, ale pokażę Wam, jak wygląda przerzutka na najlżejszym biegu. Ok, tak to wygląda. Tak to wygląda. No przerzutka jest dość mocno napięta, nie ukrywajmy tego. Natomiast no cóż, odległość tutaj między tym kółkiem prowadzącym a zębatką jest taka, że swobodnie to jeszcze sobie działa. Łańcuch teraz jest dość już mocno napięty, ale spokojnie to się kręci. No i co? Jak zejdziemy sobie na najniższe przełożenie, To wygląda to mniej więcej tak. No i tutaj łańcuch już jest no znacznie bardziej luźny. No ale taka jego uroda. No to co? Jak Wam się podoba taka modyfikacja? Jeżeli ktoś ma jakieś pytania, dawajcie znać. I do następnego razu.